Hej, cześć, siemanko, moi drodzy widzowie, dzisiaj gramy w grę Bit Herose i dzisiaj będziemy właśnie w to grali i nie wiem, co to jest za gra, nie wiem absolutnie, ale już się spodziewam, że to będzie taka dość pikselowa. Ja lubię takie gry, nie wiem dlaczego i skąd mi się wzięła w tej mojej głowie ta gra do nagrywania, ale dobra. Jedziemy. Ogólnie tak, to jestem ja. O, już sobie sprawdzałem ogólnie. Aha, i ogólnie to jestem ja. I ty, tyle, to jest mój charakter. Mam skills, uuu, slash, trat, trust, aha. No dobra, to przejdźmy sobie do pierwszego jakiegoś tam questa, czy nie wiem, co to, to jest. Wejdźmy, zobaczmy, co to jest. Okej, i co mam tutaj coś... O, dostałem trzy plus trzy coś, nie wiem, co to było ogólnie. O, kasa, o, kasa pewnie mi się przyda. Yy. O! Co się stało? Ty, jak w Pokemonach prawie. Co to? A, to są moi przeciwnicy. Dobra, rozumiem. Okej, spoko, rozumiem. Moja tura i ich tura, spoko, jasne. Spoko, jasne, rozumiem. Okej. I co, wygrałem? Aha, i o to chodzi. O, coś, coś dostałem. I założyłem to chyba. Tak, założyłem. Juhu! Dobra, zobaczmy co... O, kolejny przy... O, tam jest jakiś goblin, to ja tam nie chcę iść, to ja tam nie chcę iść, to ja już się cofam. Chyba. Okej. Jeszcze raz. Dobrze. I tego sposobu dobijemy sobie. Fajnie. Dobra. Fajna gra. Ej, fajna, serio. Okej, jakiś szafirowy. Ja tam nie chcę iść, może później. O, skrzyneczka. Czekaj, to jest dwa, cztery, dwa. To... To czekaj, to, to, to może być i tyle. Okej, to w sumie tego. Tutaj na dole chyba było zejście. Czy ja stamtąd przyszłem? A, ja stamtąd przyszłem. Okej, dobra. Czyli pójdźmy na tego goblina, czy co to tam jest. Mam nadzieję, że, że uda mi się go pokonać. Me to bo. Me smash you. You. Aha, jestem tubo. Zniszczę twoją twarz, coś takiego? O matko. Ej, <laughs> to jest śmieszne. Dobra. Boom. Boom. Nara, nietoperz. Uh, this familiar, would you like to join your force? Tap here and try pursue them.
E, se, se. A, dobra. Chyba ten... Chyba ten nietoperz chciał do... O kurde, tarczy mam. Łuk. I lepszy miecz. Dawaj go. I co? I mam... Jest, tak. Tak. Mogę exitować. I tutaj miałem... Okej, i to dostałem i to, dobra, fajnie. I tutaj... O, mogę się, o, mogę się nazwać. Juhu, wreszcie. E, dobra, to nazwijmy sobie się Dawid. Tak jak było. I cynk. Będę M. Skin. Okej, taki. Hairstyle. Nie chcę być magiem. Afro też nie chcę. Dobra, zobaczmy najpierw hair color. Nie wiem. Może jakiś niebieski? Okej. O, to jest dobre. To jest dobre. Okej. Tak. Aha, spoko. To, mm, to może jakieś... Jakaś... Okej. Moje, moje ulubione dwa cztery. Juchu, dobra. Nazwałem się wreszcie. I co? I ten, ten gościu, co do mnie dołączył. Info, runes, enchanty, info. Nie, nie info. Skillsy, też nie skillsy. Achievementy, itemsy, runy, nie. Gdzie to było? O, familiars, to chyba to. Ty. View. E, Okej. I co, on teraz będzie ze mną walczył? Coś takiego? Nie wiem. Dobra, pójdźmy sobie do jeszcze jednego. I... Która minuta? Piąta minuta. Ej, to... O, ty, rzeczywiście będzie ze mną. Dobra. Ale fajny. Nietoperek. Aha. Spoko, to teraz kobieta. Może tam i z tego. A. Kurde. No ładnie. Dobra, zaatakujmy. Zaatakujmy. Fajna muzyka ogólnie. Zaatakujmy. Zaatakujmy. Okej, nice. Dzynk. Ładnie. Jeszcze raz. Pięknie. No, uderzył mnie. Za cztery. Uhuhu. Dobra. Batku. Ale w sumie nazwę go jakoś. O, wiem. Piszcie w komentarzach, jak mam nazwać y, tego nie, nietoperza. O, tak. Piszcie w komentarzach. Ja najlepszy komentarz. Got it. Stamina. Git. Mam jed... To w atak idę. Dobra, to piszcie w komentarzach, a ja tak wbiorę najlepszy komentarz i tak by się nazywał mój Tak będzie się nazywał mój nietoperz. Ciekawe, czy jeszcze będę mógł mieć jakieś zwierzątko. Bo to jest chyba takie zwierzątko, które pomaga. Okej. Chciałem się cofnąć. No dobra, zobaczmy, co to będzie. Ym, mm, dobra, zaatakujmy normalnie. Batku, zaatakuj też normalnie. Nie wiem, co to jest. Jakieś wysysanie zdrowia czy coś, nie wiem. Nice. O, on to... Okej, zrób to. Aha, tylko za, mu zadać H P. To, aha, to, to, to fajny atak ogólnie, nie? O, kry, <laughs> krytyk sześć, krytyk cztery. Fajnie. Dobra, i Batek niszczy Batka. Do, nie wiem, dlaczego na niego mówi Batek, ale dobra. Close. Okej, cofnijmy się tutaj, bo tu coś było. A, kasa była. Spoko, dwanaście kas to też coś. Pójdźmy tutaj może. Dobra, nie, cofnij. Okej, tu nic nie ma, czyli idziemy tutaj. Czyli kolejna walka. Tam pochodnia jakaś, dobra. Co tym razem kto teraz? Eee, spoko, oni będą easy. O, krytyk, nice. Nice, okej, jeden padł. Leć. Nice. O, zaatakował, ohoho. Dobrze, szesnaście. jedenaście. I wlatuj. Nice. I dobrze. A tu widzę, że automatyczna walka też jest. Y Nie, nie, dzięki. I co? Tutaj mam iść? O nie, bo to jest jakiś duży duch. No dobra, czyli muszę z nim walczyć. Dobra, zobaczymy. Yy, bubu. O. Aha. Ja. Y? O. Aha, fajnie. To, to, to tyle, tak? Aha, duży duch i mały duch. Spoko. Zniszczmy tego ducha i zobaczymy. O kurde, za dziewięć zaatakował. To, to bardzo mocny ten atak, nie? Jeszcze raz tego ataku, jak wlecę i... No dobra, zaatakuj. Ej, cynk, papa. O, on też chce do, do naszej rodziny dołączyć. Okej, fajnie. O, fajny łuk. Wezmę go. I co? Okej, koniec. Fajnie. O, jakiś klucz. Dobra. O, Pet Daily Reward, jak fajnie. Familiars. I mam ducha i tego. Mm, nietoperka, fajnie. Zapiszcie w komentarzach, jak mam, jak mam ich nazwać. A w tym odcinku to y, tyle. Y, co to?
Ło matko boska. Dobra. To piszcie w komentarzach, jak, ma-, jak mam nazwać, e, mojego nietoperza i moją tą, jak to się nazywa, e, e, duszka. E, piszcie w komentarzach, a ja najlepszy komentarz wybiorę i nagr-, nagrodzę go serduszkiem, a przy okazji będzie tym imieniem nazwany jed-, mój jeden ze sto... O, dobrze. Czyli w tym odcinku nazyw-, nazywamy tego nietoperza, bo jako, że pierwszego go tego, y, z tego przyjęliśmy do rodziny, tak? Y, I wypiszę dzisiaj do niego imię, a jutro, bo ro-, taki maraton będzie teraz z Bit Herose, e, pisz, jutro będziecie pisać imię do tego, do tego, no jak on się tam nazywał, e, Bubu, tak? E, tego, no, duszka. No więc dziękuję, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i nara.